Tak chciałeś wyznać, że jesteś Spider-Manem? A gdybym cię zabiła?
Ja mam się czuć winny, że prawie mnie zabiłaś?
Chcę, żebyś mnie przestał okłamywać. Mogłeś wstąpić do undergroundu, bo myślałam, że to rozumiesz.
Rozumiem. Muszą zapłacić za to, co Krieger zrobił Rickowi. Ale nie tak.
Tylko w ten sposób mogę go zniszczyć. Musisz mi na to pozwolić. Proszę.
Nie mogę. Obiecałem.
Tak jak ja. Dlaczego tutaj?
Tata nas zabrał. Na ten koncert. Siedem chórów z siedmiu krajów. Pamiętasz? Gana była świetna.
Gany nie było. Chodzi ci o Gwineę.
I jestem pewien, że to była Gana.
Gwinea, Belize, Polska, Kuba.
Korea, Tajlandia, Wenezuela. Masz rację.
Jak zwykle.
Zwykle. Co?
Naprawdę się zawiodłem, kolego.
Krieger.
Te... Pani Mason? Wiedziałem, że będzie problemem. Ale ty? Miałem nadzieję, że całkiem nieźle się dogadamy.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy za kulisami. W pilnie, najpilniej strzeżonej placówce. Trzewiach naszej maszyny.
Krieger, ale z ciebie menda.
Hmm. Wiesz, kiedy jej brat i ja tworzyliśmy Nuform.
Podpisałeś się tylko pod patentem. Rick mówił, że jedyne, co naprawdę umiesz, to sprzedawać cudze pomysły.
Przynajmniej ja wciąż mam puls, kotku!
Ale wystarczy. Racja? Pierwsze, co z tobą zrobię, to po prostu... Wow! <laughs> Rewelacja! To mimowolna obrona? Coś pięknego. Później ściągnę z ciebie tę maskę i, i odkryję trochę twoich tajemnic. Wyglądasz na piękny okaz niezłej bioinżynierii. A wiesz, czym mi to pachnie, młody? Pachnie mi szmalem. Dobra, czas trochę poćwiczyć, nogi same się nie zrobią. Wyciągnij z niej, gdzie jest mój nuform, co? No, nie zdołam bez niego otworzyć plazy. A, i wiesz, użyj jego.
Skończymy, co zaczęliśmy na moście.
O. W porządku? Chcieli cię zabić. Bożeż kurna.
Tak szybko nie wymiękam.
Wydostańmy się stąd.
Roxxon współpracuje.